Hej, więc bardzo się na moim kanale, więc bardzo się wspaniale. Dzisiaj gramy w, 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 w Arsenal. Mam nadzieję, że wam się spodoba filmik. Jak się spodoba, to zostawcie subka, no po więcej takich filmików. No i co, przejdźmy do filmiku. Uwaga, lecę jako red, co chy- Czemu tak jest w ogóle mało osób na serwerze? Na serwerze jest dużo, ale w lobby jest mało. Nie wiem, czemu to tak. Eee, nie wiem, czemu tamten typek tak szybko biega. To... What? Mhm. Okej. To ki- tro... Okej. Mhm. No. No może kilka hakerów tu jest, ale wygraliśmy. Let's go, let's go. Dobra, pierwszy raz chyba widzę tą mapę w Arsenal. No nie! A, już... A, bo już się atakujemy? O, bo ja nie widziałem, no to dobra. Ja już myślałam, że dopiero co był countdown na start, ale jednak, jednak nie, jednak nie. Eee... To to jest Stinky Coffee, nieźle. <laughs> Hello! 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 Co jest? Czemu ja miałam taką dziwną broń? Myślałam, że mam auto, a to shotgun. Eee... Dobra, jak na razie to nikogo nie... Cześć. <laughs> Jak ja tak lubię. Oj. Mam, bam, bam, bam. trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, nie wiem, trzysta sześćdziesiąt, siedemset dwadzieścia. Uwaga, widzę, witko, witko, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt. Gdzie on jest? Było trzysta sześćdziesiąt i teraz, no a! Czemu jest tak dużo pingów w takich grach? Czy na Robloxie jest, na przykład w innych grach jest normalny ping, na przykład po dwadzieścia, po trzydzieści, a na Robloxie jest po jakieś... O, siema. Pasiubi dubi duba. Mm. Siemka. Ej, no. Co jest? Co jest? Co jest? Siubi dubi duba siu. Oj, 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 siedemset damage'a. Mocna broń, mocna broń. To jest, gdzie oni strzelają?
No nie no! Dobra, może przynajmniej top trzy będzie, mam nadzieję. I czemu w ogóle moja myszka się tak stała? O jest no. Hm. Nie ma... O, jest. Był tam ktoś, ale no nie. Przynajmniej mam inną broń, nie? Lat. Pu, pu, pu. Pu. A, no nie, tak bliziutko, tak bliziutko, a było już by trzy. No ten chyba typek to jest chyba jakiś hacker, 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 no. E, kolejna mapa chyba klasy, no nie, no nie, no nie. No. Czemu ja mam takiego malutkiego jakiegoś skurczybyczka? Pistolecik taki malutki. Hello, hello. Dzięki za prezent. Wow. The ring to the king to the... Dobra, nieważne. No czemu ja mam takie wolne pistolet, który strzelają co jakieś dwie sekundy? Nie wiem co, nie, nie, nie da się nic robić, bo zadają już sto pięćdziesiąt H P, tylko trzeba cały czas heady. Mimo że tego, że strzelają co kilkanaście sekund. Nie mogę, nie mogę, no nie mogę, takie minigany też są tak słabe, bo strzelają co kilka sekund, co milisekundę, ale zadają po jakieś trzydzieści jeden kropka zero. Czemu nie mogę, czemu nikogo nie mogę za... Kurde no. Mapa jest fajna, ale nie fajna. Czyli, że fajna. Bo jest fajna, ale gra się na niej nie fajnie. Ło, ale zrobiłem im szababangę. No i czemu ten Adiniar cały czas wszystko trafia? O jest. Team leader? Oho. Um, team leader. Ten animiar jakiś, on jest chłopie wszechmocny. Znaczy chodzi mi o to, że jest bardzo dobry w tą grę. Bo za każdym razem, gdy po prostu się pojawiam przed... Nie, nie.
Why no? To jest jak on mnie tak strzela, ja nie potrafię w tą grę grać. Ja, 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 go, go, da, mo, ja, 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 go, go, dam.
<clears throat> Ale muszę dwa kile zrobić. Up, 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 buba, buba.
Czemu ja tak wolno idę? No nie mogę. Muszę, muszę jeszcze robić. Raz, dwa. No i muszę jeszcze trzy. To się nie uda już. Impossible. Ajaj, tak blisko. Tak daleko. Kurde. Uwaga, gram ostatnią rundkę. I to jest mapa Lumberjack. Pamiętam, że tu się, jeśli to jest ta mapa, w jakiejś tam grze się tutaj stało. I się po prostu czekało, jak ktoś wejdzie. Za, za drzwiami i... Babu, babu. No. I tak się robiło, i tak się łatwo killa zdobywało. On nie wie, że ja ten trik znam. Uuu, ej, no nawet dobrze, nawet dobrze poszło. Nie najgorzej, nie najgorzej, nie mogę oszukiwać, nie mogę oszukiwać. A nie, <laughs> tylko ktoś się wychyli. Jak tędy przejdę? Ej, to nikt się tutaj mnie nie spodziewa. Zrobię taką sobie bangę na nie. Dobra. Mam H P, mam H P. Jest git, jest git, mam H P. Teraz mogę sobie iść tu i robić tam trzeba bangę, tylko że na daleko raczej jej nie zrobię. Mhm. Zaraz będę tak czekał. O, widzicie? To się nazywa dopiero taktyka. Najlepsza taktyka w Arsenalu. Nazwa będzie najlepsza taktyka w Arsenalu. Dobra, to tak taktyka to jest ta cała. Najlepsza taktyka w Arsenalu? Hm. Tak, to jest ta taktyka właśnie na mapie Lumberjack. Yy, właśnie trzeba tutaj sobie stać za z, jakimś tam przed wejściem, albo za drzwiami, albo obok drzwiach, albo na schodach. Tak, żeby po prostu ciebie nie było widać, jak tak wchodzisz, tylko dopiero... Co się dzieje? Dopiero, no na przykład teraz akurat troszkę zrąbałem, bo akurat ktoś szedł przede mną, ale każdy wie chyba, o co chodzi. Robimy troszkę clickbait.
Nie no nie. Po prostu tutaj jak są schody. Stoi się tutaj. I się. Dobra. Yy... Dzięki wam za oglądanie. To jest koniec. Nara.